Cześć, witam Was w nowym vlogu. Dziś chcę troszkę Wam opowiedzieć o pierwszej wizycie dziewczynek w przedszkolu, bo jakiś czas temu miałyśmy dzień adaptacyjny, czyli takie krótkie spotkanie, podczas którego dzieci razem z rodzicami y, mogą y, poznać salę przedszkolną, nauczycielki, pobawić się przedszkolnymi zabawkami, y, wziąć udział w zabawach grupowych, ale zanim ja Wam opowiem, jak to wyglądało, to zapytajmy o wrażenia same dziewczynki. Klarciu, podobało Ci się w przedszkolu? A dużo jest tam zabawek?
Tak. Ja chciałam tam długo iść.
A Anielka, tobie podobało się w przedszkolku?
Tak.
A co ci się tam najbardziej podobało?
Kucha.
Kuchnia?
Tak. Ja też.
Lubiłaś tam gotować?
Tak. I...
I co jeszcze ci się podobało?
A! Dwie matki.
Ziemniaczki. A powiedz mi, a masz już jakąś nową koleżankę?
Jabłkę małam.
Poznałaś Jagódkę, tak?
Tak.
Łucja, a tobie podobało się w przedszkolu?
Tak.
Chcesz chodzić do przedszkola?
Tak. Ja też.
I lubisz się bawić z innymi dziećmi?
Tak.
I panie też są tam fajne i miłe?
Tak.
A w co się bawiłyście? W co się z paniami bawiłyście? W balo...
Loniki.
W baloniki, tak. A co wycinałyście? Jakie zwierzaczki wycinałyśmy, Łusiu?
Lenka.
Halo? Halo?
Lenkę.
Jakie zwierzaczki?
Biedronki.
Biedronki wycinałyśmy, tak, i przyklejałyśmy im co?
Taskę.
Skrzydełka. I co rysowałyśmy im na skrzydełkach?
Kropeczki.
Kropeczki, tak. A więc jak widzicie, dziewczyny bardzo pozytywnie mówią o przedszkolu. Deklarują, że będą do niego z chęcią chodzić, ale w rzeczywistości wcale aż tak kolorowo nie było. W przypadku Klary i Anieli rzeczywiście było się bez większych problemów. Były onieśmielone, ale już na początku po wejściu do sali poszły na jej drugi koniec bawić się zabawkami. W zabawach grupowych troszkę krępowały się brać udział, bardziej stały i obserwowały, ale się nie bały, nie krzyczały, nie uciekały. Nawet podeszły do pań po identyfikatory z imionami. Same poszły je odebrać. E, z kolei z Łucją było troszkę gorzej.
Łucja już od początku bardzo zaczęła panikować. Niby chciała bawić się zabawkami, ale nie pozwoliła mi odejść nawet na krok. Jeżeli ktoś tylko się zbliżył do niej, dotknął zabawki albo nawet wystarczyło, że na nią spojrzał, od razu zaczynała krzyczeć. W zabawach grupowych nie było opcji, żeby wzięła udział. Strasznie się bała, uciekała do drzwi, krzyczała, że ona chce wyjść. Także nie było wesoło. Ale przed nami jeszcze dwa takie spotkania adaptacyjne, więc mam nadzieję, że w końcu Łucja się przełamie. No i we wrześniu nie będzie tak źle, jak się to teraz wydaje. Siadajcie sobie, dziewczynki, zrobimy laurkę dla cioci Iwonki.
Usa całą. A ty podlajdę.
Gotowe! Gotowe, gotowe, gotowe.
Wszystkiego najlepszego, ciociu.
U nas już jest pora na drugie śniadanie, a ja chcę Wam przy okazji powiedzieć, że znowu mam dla Was rabat na zakupy w sklepie mixit kropka p l, więc jeśli ktoś z Was jest zainteresowany, to zapraszam do opisu pod filmem, tam znajdziecie szczegóły dotyczące rabatu, a ja Wam teraz chcę pokazać moje zakupy, bo tym razem zamówiłam naprawdę sporo. To jest gotowa mieszanka musli La Palma, skład płatki kukurydziane, płatki kokosowe i takie owoce jak banan, mango, pomarańcza, ananasa, więc taka bardzo egzotyczna. To jest y, wakacyjna nowość y, od Mixit. I oczywiście nie zawiera laktozy, bo ja dla nas y, zawsze zamawiam produkty bez laktozy. I zamówiłam też pięć mieszanek y, skomponowanych przeze mnie na indywidualny smak każdego członka naszej rodziny. I na przykład tutaj jest mieszanka Daria cynamonowa. Jest ona na bazie błonnika, właśnie o smaku cynamonu, bo ja uwielbiam ten smak w musli.
Musli Adama jest na bazie różnego rodzaju płatków ryżowych, kukurydzianych, jaglanych, gryczanych z owocami egzotycznymi. Kolejna mieszanka Łucja, wiejski klimat, płatki owsiane, płatki ryżowe i płatki gryczane i zawiera takie owoce typowo wiejskie, jakie pamiętam z ogrodu swojej babci. Mieszanka Anieli, letni smak, jest to musli z jabłkiem, morelą, porzeczką, z nasionami słonecznika. I Klara, egzotyczne wakacje. Właściwie jest to owsianka z dodatkiem żurawiny, orzechów brazylijskich. Jest tutaj melon, pomarańcza. A więc jak widzicie, dla każdego coś innego. Dziewczynki, chodźcie na płatki! Siadajcie sobie.
Nie chcę mi tatuśków. Nie, nie. Masz tu mleko i kaczki.
Tak, będą płatki na mleku.
Mleko!
Lubicie owsianki?
Tato, to jest twoje mycie. Masz mini łapki. Jest to
Proszę.
Mamo, to jest tatuś dla O! Nie. Nie. Płatki.
Smakują ci płatki, Klaruniu?
Tak.
A Łucji smakują?
Tak.
A Anielci?
Smakują też.
Też Anielce smakują?
Tak. Bardzo lubię mleko i kaczki.
Najbardziej lubisz mleko i płatki. Cieszę się bardzo.
Mm. Ale dużo.
Co układacie? Pokażcie, dziewczynki.
Nie, ale dużo.
Co ułożyłaś? Ale dużo zwierząt.
Mleka i piwina, i sowy, i fajne. Oj, musimy jeszcze łapki.
Komu łapki jeszcze musisz przyczepić?
Krokodyla!
Krokodylowi.
Krokodylu.
To są łapki. Mama. A nie, nikt nie uda.
No pięknie.
To są nogi. I uszy. To są nogi.
A co to jest?
To jest Sima, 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 pokaż taki tam
Na pierogi. Jak nie sera, to ka. Ślicznie.
Rękę uso, ale dużo że jest. O, to nie pasuje.
Pas- pasuje, patrz. To będzie od słonia. Spójrz tutaj.
To tak.
Tu przyczep mu nogi. Patrz. O, tak zrobimy.
To jest ruch.
O, jaki super słoń.
Kapu.
I ogon mu jeszcze przyczep.
Mama, nie ma tu miejsca. Mama, nie ma tu miejsca.
Jest jeszcze sporo miejsca.
Już, już.
No i brawo, Łucja, ułożyłaś słonia. Dziewczyny, jak jest po angielsku pies?
Tak.
Dobrze. A jak jest kot po angielsku?
Cat.
A jak jest...
Nie cat.
Mhm. A jak jest krowa?
Cow.
Cow. Mhm. A jak jest koń?
Go. Aha, good.
Horse, tak?
Bye.
Mhm. A jak jest ryba?
Haha. Fish.
Mhm.
Fish.
A jak jest małpa?
Monkey.
Dobrze.
Monkey.
A słoń?
Elephant. Elephant.
Tak. A jak jest po angielsku lew?
Elephant. Duck.
Nie, nie tiger, to jest tygrys. A lew? La...
Lion.
Jak?
Lion.
Lion. Mhm.
Lion.
A jak jest...
Nie.
Tak, mamusi. Oj. A jak jest po angielsku żaba?
Frog.
Frog.
Duck.
Mhm. A jak jest po angielsku owca?
Bunny.
Jak jest po angielsku owca?
Sheep.
Sheep. Mhm. A świnia?
Sheep. Big. Big.
Bardzo dobrze.
Big.
A jak jest po angielsku kaczka? Duck. Mhm.
Duck.
A jak jest po angielsku mysz?
Mouse.
Bardzo dobrze.
Mouse. To jest myszka.
Dziewczynki teraz rysują. Kupiłam im kilka zestawów zabaw kreatywnych z pisakiem, z mazywakiem. Tu akurat są zwierzątka, które trzeba dokończyć po śladzie. Kupiłam im też takie zestawy z literkami, cyferkami. Dziewczyny bardzo to lubią. O, trzeba właśnie tak po śladzie dokładnie rysować, dokończyć zwierzątka. Ślicznie, Klaruniu.
Gotowe.
Bardzo ładnie.
Gotowe.
Hmm. Super. To tu ważkę teraz masz, Łusiu.
Gotowe.
Ja rysowałam lewa. Lifę rysowałam. Ojej. Ojej, a ja jest wszystko tym zwierząt. Blisko jest sel. Wszystko.
Bardzo ładne ważki, Łucja, rysujesz.
Ja nie jem sela.
Ślicznie, bardzo dokładnie.
Tata kupi ser. I gdzie jest mama? Tutaj jest mama. Tak. Ty masz w ręku mamę. Kaczkę. Kaczka tutaj.
Rysujemy konik.
Ale jest wszystko.
Ciężko jest?
Ale jest wszystko malowane.
Ojejku, jakie ciężkie jest to malowanie.
Tutaj też jest tu.
No i jeszcze tylko jedną kaczuszkę musisz namalować.
Gotowe. Gotowe. O, gołe.
<laughs>
I koniec Melisą. Kotki Melisą. Mama, kotki Melisą.
Fajne masz te kotki. A jak te twoje kotki mają na imię?
Wołam dagi swoje kotki. O tak pip, pip.
Jak się woła kotki, Anielko?
Tak.
Kici, kici, kici.
Kotki biją mleko.
Kochasz twoje kotki?
Tak. Kotki się całują. Simak, simak, pokaż loki, tam się sela, nie loki, tam się sela, poka, poty,
Jak nie sera? Od kapusty.
Mówi będzie młody.
Ślicznie. A o Hilarym powiesz? Biega, krzyczy.
Trzeba kilalo. Co są moje kulale? Szuka i to
I w surducie, w lewym, prawym.
Buda, Buda, Oslafa, polelał.
Wszystko poprzewracał. Maca szla.
Lal,
Palto, palto maca.
Mama mówi, tata, sieci, lale, oka, okulale, kanapa, kanapie,
Skandal! Nie do... Ktoś mi pod naka. Wszędzie parska, sapie, szpera,
cuka, leczo, kominie, fu, ciole i
iwko, w mysiej i pia,
linie, głogę, Siewa.
już Chce odrywać. Już policję zaczął. Halo? Już policję zaczął.
Siewa.
Nagle
Selatyka. Nie.
nie chce wierzyć.
Sisi.
Znowu zerka.
Se.
Znalazł.
So.
Okazało się, że ma je na własnym.
Nose.
Pięknie, brawo dla Łusi. Biega, krzyczy.
Pani,
Gdzie są?
moje
Szuka. W bucie. Wszystko. Maca. Palto. Maca. Skandal krzyczy. Nie do. Gdzie są moje?
Okulary.
Pod kanapą. Na.
Kamniamkie.
Wszędzie.
Zasuka pasku sobie.
Szpera.
Piecu i komi.
Nie, w mysiej.
Susie i blaninie.
Już.
Popoke goliwat.
Już po.
Litu załatwiłat. Koniec zel Juselka.
Nagle. Nie chce.
Bez
Zerka. Znalazł. Są. Tak, okazało się, że ma je na własnym.
Nosę.
Ślicznie, brawo dla Anielki.
Pokaż.
Pokazać ci, jak nagrałam?
Tak.
No dobra, to jeszcze pożegnajcie się ładnie i powiedzcie pa pa.
Pa, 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 pa.
Do następnego razu, pa!
Pokaż, mamo.